W dzisiejszym materiale wrócimy do bardzo ważnego wątku związanego z problemami, jakie od początku wojny trawią rosyjski kompleks wojskowo-przemysłowy. A mianowicie znów porozmawiamy o braku specjalistów i robotników w rosyjskich zakładach zbrojeniowych. Problem bez wątpienia nie jest nowy i był już poruszany, ale sytuacja jest oczywiście dynamiczna, więc warto sprawdzić, jak wygląda pod koniec trzeciego kwartału 2024. Szczególnie, że dosyć sporo mówiło się, że Rosja już osiągnęła swój szczyt około kwietnia i obecnie będzie im coraz trudniej. Dzisiejszy podcast skupi się na temacie braku rąk do pracy w branży zbrojeniowej, która zapewnia wszelkiej maści sprzęt i ekwipunek dla rosyjskiej machiny wojennej. Jest to świeża analiza, którą przeprowadzili dziennikarze BBC, przedstawiając szczegółowy i klarowny obraz tego, jak wygląda obecnie rynek pracy w przedsiębiorstwach związanych ze zbrojeniówką, gdzie są braki, jakie są warunki pracy i zarobki i czy można się spodziewać, że w przyszłości przemysł będzie czuć się komfortowo i pojawią się możliwości zwiększenia produkcji w celu uzupełnienia ciągłych strat na froncie. Materiał opracowałam w oparciu o artykuł rosyjskiej służby BBC z dnia 1 października 2024 o następującym tytule. Nie ma komu produkować czołgów. Jakie wakaty starają się zapełnić rosyjskie zakłady zbrojeniowe? <clears throat> W Rosji dotkliwie brakuje personelu do pracy w przedsiębiorstwach obronnych. Takie zakłady poszukują dziesiątek tysięcy nowych pracowników. Produkcja broni i sprzętu wojskowego dramatycznie wzrosła z powodu wojny prowadzonej przez Rosję. Na rynku pracy jest niewielu odpowiednich specjalistów. Czasem poszukiwania trwają miesiącami. W rezultacie rośnie zapotrzebowanie na pracowników zmianowych w przemyśle, a niektóre zakłady zbrojeniowe aktywnie rekrutują młodych ludzi. Rosyjska służba BBC zbadała wakaty w rosyjskich zakładach zbrojeniowych. W okresie od 15 sierpnia do 15 września na największych rosyjskich portalach z ofertami pracy pojawiło się ponad 90 tysięcy ofert, w których wspomniano o firmach z branży obronnej, państwowych zamówieniach obronnych lub przemyśle wojskowo-przemysłowym, również opublikowane przez przedsiębiorstwa przemysłu wojskowo-przemysłowego, jak policzyło BBC. Wynagrodzenia oferowane za niektóre z najbardziej deficytowych specjalizacji i zawodów były od 3 do 4 razy wyższe niż średnie wynagrodzenie w danym regionie. Inżynierowie różnych kategorii, tokarze i operatorzy maszyn CNC są to zaawansowane technologicznie urządzenia, których obsługa wymaga specjalnych umiejętności. Na rynku występuje dotkliwy niedobór takich specjalistów. Co więcej, zakłady często poszukują osób, które potrafią pracować na zachodnim sprzęcie, takim jak Siemens czy Heidenhain. Dla porównania, na początku września na portalu Avito było tylko około 2000 CV na stanowisko tokarza, podczas gdy wakatów jest ponad 60 tysięcy, nie tylko w przemyśle obronnym. W przypadku operatorów CNC obraz jest podobny – 600 CV na 18 600 wakatów.
W wielu przypadkach, mimo kuszącego wynagrodzenia, ogłoszenia nie są zbyt często przeglądane i wiszą tygodniami, a nawet miesiącami. Niektórzy rekruterzy proponują potencjalnym pracownikom przyprowadzenie znajomych o tej samej specjalizacji za opłatę około 10 tysięcy rubli, 410 zł. BBC przeanalizowało oferty pracy w popularnych serwisach rekrutacyjnych, a mianowicie Avito i Headhunter, a także na państwowym portalu Rabota Rosji, który jest wykorzystywany przez Państwową Służbę Zatrudnienia do pomocy bezrobotnym w znalezieniu pracy. Osobno przeprowadzono analizę ofert pracy i wynagrodzeń na stronach internetowych dużych zakładów zbrojeniowych. Pod koniec sierpnia przyznała to wiceprezes Izby Przemysłowo-Handlowej Jelena Dybowa, która powiedziała telewizji NTV, że konieczne jest zachęcanie kurierów i taksówkarzy do pracy w fabrykach, aby zaspokoić niedobór pracowników potrzebnych do realizacji państwowego zamówienia obronnego. Na początku 2024 prezydent Władimir Putin powiedział, że tylko w ciągu ostatniego półtora roku w przemyśle obronnym powstało 520 tysięcy nowych miejsc pracy. Podobną liczbę wymienił wówczas wicepremier Denis Manturow. We wrześniu 2024 Manturow powiedział w wywiadzie dla gazety Wiedomsti, że szczyt nadzwyczajnego zapotrzebowania na personel minął, ale nadal istnieje odczuwalny deficyt kadr. Powiedział, że od 2023 liczba pracowników kompleksu wojskowo-przemysłowego wzrosła o 600 tysięcy osób. Państwowe i prokremlowskie media regularnie reklamują miejsca pracy w zakładach wojskowych. Na przykład kanał telewizyjny Zwiezda przeznacza czas pod koniec niedzielnego programu Przyjęcie wojskowe na promowanie pracy w konkretnym zakładzie. Widzieliśmy tego typu ogłoszenia w kilku odcinkach, które można znaleźć na kanale. Praca w zakładach wojskowych jest również regularnie reklamowana przez różne lokalne gazety i miejskie portale. To zapotrzebowanie na personel nie jest zaskakujące. Rosja, która w lutym 2022 rozpoczęła pełnoskalową inwazję na Ukrainę, stale potrzebuje nowej broni i sprzętu wojskowego. Jednak dane dotyczące produkcji są utajnione. Wzrost produkcji można monitorować jedynie na podstawie rzadkich oświadczeń urzędników. W kwietniu tego roku premier Michaił Miszustin powiedział, że w 2023 produkcja pojazdów i pojazdów opancerzonych wzrosła trzykrotnie, środków rażenia siedmiokrotnie, a łączności, walki elektronicznej i sprzętu wywiadowczego dziewięciokrotnie. Deficyt jest również spowodowany faktem, że Rosja jako całość doświadcza niedoboru rąk do pracy. Na rynek pracy weszło niewielkie pokolenie urodzonych w latach 90. Część obecnych i potencjalnych pracowników wyjechała walczyć z Ukrainą, a część przeniosła się za granicę w związku z wojną i masową mobilizacją. Zmniejszył się również napływ migrantów do kraju. Wspólny projekt rosyjskiej służby BBC i Mediazony posiada informacje o co najmniej 78 poległych byłych pracownikach fabryk, z których ponad 70% pracowało w przedsiębiorstwach metalurgii ciężkiej.
Wysokie płace, praca zmianowa i służba wojskowa w zakładzie. Jedną z oznak niedoboru personelu jest to, że jeden zakład często w jednym czasie otwiera wiele wakatów dotyczących jednej specjalizacji. Na przykład w Kurganmaszzawod na dzień 4 września otwartych było jednocześnie 78 wakatów dla operatorów obrabiarek i programistów maszyn. Zakład produkuje m.in. bojowe wozy piechoty. Ten konkretny zakład potrzebuje również 70 tokarzy różnych specjalizacji z wynagrodzeniem w przedziale od 70 do 150 tysięcy rubli. Od 2900 do 6200 zł. Dla porównania, maksymalne wynagrodzenie na stanowisku inżyniera produkcji z wyższym wykształceniem wynosi 100 tysięcy rubli, 4100 zł. W niektórych przypadkach fabryki próbują rozwiązać ten problem poprzez szkolenie specjalistów. Na przykład Tula Maszzawod, który produkuje broń dla wojsk lądowych i marynarki wojennej, uruchomił kursy szkoleniowe dla pożądanych, deficytowych zawodów, w szczególności operatora maszyn CNC. A Iwanowski Zakład Spadochronowy, JSC Paliot, oferuje szkolenia na stanowisko szwaczki. W 2024 roku przedsiębiorstwa produkcyjne i przemysłowe opublikowały 1100 ofert pracy dla praktykantów tokarzy, szlifierzy, frezerów i monterów, czyli prawie dwa razy więcej niż w porównywalnym okresie ubiegłego roku, powiedziała BBC Natalia Danina, główny ekspert do spraw rynku pracy na portalu hh.ru. Szkolenia rzeczywiście mogą pomóc częściowo rozwiązać problem niedoboru siły roboczej. BBC nie było w stanie znaleźć publicznie dostępnych danych na temat liczby absolwentów na brakujących wakatach. Jednak szkoły techniczne w niektórych regionach, takich jak obwód orłowski, zostały zmuszone do prawie dwuletniej przerwy od 2021 do 2023 roku w rekrutacji uczniów na specjalność tokarz uniwersalny ze względu na zmiany w państwowych standardach edukacyjnych. Zmiany te dotknęły również kilkunastu innych specjalności, w tym takich zawodów fabrycznych jak operator maszyn, obróbka metali i operator frezarki uniwersalnej. Jeśli chodzi o zarobki, BBC zebrało listę 10 najlepiej opłacanych zawodów, w których pracownicy muszą wyjechać na kilkumiesięczne zmiany. Na czele stawki spawacze, zarabiający w przeliczeniu około 9 tysięcy złotych miesięcznie. Tokarze i operatorzy maszyn CNC zarabiają średnio 7850 zł miesięcznie. 7400 zł zarabiają geodeci, kierowcy i kierownicy dużych projektów. Niewiele mniej zarabiają inżynierowie konstruktorzy. 6800 zarabiają inżynierowie odpowiedzialni za prawidłową eksploatację maszyn i ich konserwację. Stawkę zamykają maszyniści i inżynierowie energetycy, którzy zarabiają odpowiednik 6400 zł miesięcznie, pracując systemem zmianowym.
Szkolenia nie są jednak jedynym sposobem na walkę z niedoborem pracowników. Znamy co najmniej jeden przypadek w Czelabińsku, kiedy żołnierze poborowi, którzy pracowali w czelabińskiej fabryce traktorów przed poborem, pozostali tutaj, aby służyć w czelabińskiej fabryce traktorów, wypełniając państwowy kontrakt obronny. Najwyraźniej władze chcą oficjalnie zalegalizować to zjawisko. W związku z tym w czerwcu 2024 Duma Państwowa otrzymała projekt zmian w przepisach dotyczących alternatywnej służby cywilnej, które dadzą poborowym prawo wyboru przedsiębiorstw obronnych jako alternatywy dla służby wojskowej. Jednak jednym z najskuteczniejszych sposobów rozwiązania problemu, przynajmniej w perspektywie krótkoterminowej, jest praca zmianowa. Fabryki i rekruterzy chętnie przyciągają pracowników z innych regionów, tymczasowo osiedlając ich w pobliżu miejsca pracy. Jeśli chodzi o najbardziej pożądane wakaty w systemie zmianowym, na czele stawki są zwykli robotnicy. 14% wszystkich ofert pracy dotyczy właśnie nich. 12% wszystkich ofert pracy dotyczy kierowców, a 10% tokarzy. 9% wszystkich ofert pracy dla pracowników zmianowych dotyczy maszynistów. 8% ofert pracy wspomina o spawaczach, 5% o ślusarzach, a 3% potrzebuje pakowaczy i montażystów. 2% ofert pracy dotyczy operatorów maszyn CNC i inżynierów produkcji. Jak widzimy, ponad połowa wszystkich najbardziej pożądanych wakatów dotyczy pracowników zbrojeniówki. Liczba wakatów dla pracy w systemie zmianowym od stycznia do lipca tego roku we wszystkich sektorach wzrosła o 460,5 tysiąca, czyli o 32%, podała Danina. Baszkortostan, Irkuck i Swierdłowsk, a także Moskwa przodują pod względem liczby wolnych miejsc pracy w systemie zmianowym. Najczęściej praca zmianowa jest oferowana robotnikom, kierowcom, tokarzom, mechanikom, spawaczom i monterom, powiedział ekspert. Danina zauważyła również, że w tym roku pracownikom zmianowym oferowane są wyższe wynagrodzenia. Mediana wynagrodzeń, czyli wynagrodzenie w środku całej skali płac, od stycznia do lipca wyniosła 152 tysiące rubli, 6300 zł. To o 30% więcej niż rok temu. Portal Avito zanotował również wzrost liczby wakatów dla pracy zmianowej latem 2024 roku. Od razu o 64% w skali roku. W danych zebranych przez BBC na temat wolnych miejsc pracy w firmach przemysłu obronnego najwyższe wynagrodzenia od 200 tysięcy rubli miesięcznie, 8300 zł, są zwykle oferowane tokarzom i operatorom maszyn CNC za pracę zmianową. Czasami wiąże się to po prostu z podróżą do dużego miasta lub do sąsiedniego regionu, na przykład do Chimek, miasta satelity Moskwy. Co więcej, nawet praktykantowi w przedsiębiorstwie Energomasz w Moskwie zaoferowano kwotę 50 do 80 tysięcy rubli, 2000 do 3300 zł.
Co jest porównywalne z wynagrodzeniem doświadczonego tokarza uniwersalnego w fabryce Kałasznikowa w Iżewsku. Ale daleko nie każdy chce iść na kilkumiesięczną zmianę. Według Headhunter tylko około 3% wszystkich kandydatów w bazie danych firmy jest gotowych przyjąć taką ofertę pracy. Dla porównania w pierwszej połowie ubiegłego roku ich udział wynosił 5%. Boris Woronkow, ekspert firmy rekrutacyjnej Ankor, napisał w niedawnej analizie, że firmy z kompleksu wojskowo-przemysłowego najlepiej radzą sobie z niedoborem personelu w niektórych gałęziach przemysłu. Firma obserwuje aktywny przepływ pracowników do regionów, w których zlokalizowane są firmy wchodzące w skład kompleksu wojskowo-przemysłowego, ze względu na atrakcyjne wynagrodzenie. Nawet przy średniej pensji rynkowej dochód może być wyższy ze względu na nadgodziny, nocne zmiany i premie za przekroczenie planu. Jeśli chodzi o wykorzystanie mocy produkcyjnych w Rosji, wskaźnik ten, odzwierciedlający stopień wykorzystania dostępnych zasobów produkcyjnych branży, utrzymywał się na wysokim poziomie przez ostatnie półtora roku, na poziomie niecałych 81%. Dla porównania w 2019 wynosił 75%, a w 2020 74%. W ostatnich miesiącach Ankor odnotował narastające zmęczenie wśród pracowników w zakładach obronnych ze względu na wysokie tempo pracy i duże ilości produkcji. Ani podwyżki płac, ani ochrona przed mobilizacją nie pomagają już w powstrzymaniu pracowników przed odejściem do spokojniejszych miejsc pracy. BBC przyjrzało się również opiniom pracowników dużych firm przemysłu obronnego na stronie DreamJob. W wielu przypadkach skarżono się na dużą rotację pracowników, niskie płace i pomieszczenia pracy wyglądające, jakby zostały poddane bombardowaniu. Tak od siebie dodam, że pamiętam, jak jeszcze bodajże w odległym 2019 w internecie krążyły zdjęcia hal produkcyjnych w Uralwagonzawodzie z grzybem na ścianie i stanem pomieszczeń, który sugerował, że ostatni remont w zakładzie był nigdy. Jest to w gruncie rzeczy standard dla sporego odsetka zakładów przemysłowych na terenie obszaru postradzieckiego. O wiele lepsze warunki są w gałęziach związanych z przemysłem wydobywczym. Fakt, że pracownicy zwrócili uwagę na tragiczny stan pomieszczeń, co zresztą widzieliśmy również w materiałach od wojskowego przyjęcia, może oznaczać, że spory odsetek pracowników został ściągnięty z Rosniefti czy Gazpromu. Tym samym oczywiście pojawia się pytanie, jak stoi sprawa z kadrami w strategicznych przedsiębiorstwach gospodarki, które zapewniają Rosji pieniądze na prowadzenie wojny. Praca na wyczerpanie. Tam wszyscy pracują, na dodatek pracują ciężko i pod presją. Pracują na dwie zmiany, a w niektórych miejscach na trzy zmiany. Tak Władimir Putin opisał pracę w kompleksie wojskowo-przemysłowym.
Nowo zatrudnieni pracownicy rzeczywiście będą musieli ciężko pracować. Właśnie dlatego, że ponad 40% nowo otwartych wakatów to praca zmianowa, która często nie obejmuje pełnych dni wolnych. W niektórych ogłoszeniach harmonogram pracy to 6 dni roboczych i 1 dzień wolny lub nawet 7 dni roboczych i to przez 11 godzin. Pójście do pracy w rzadki dzień wolny, jeśli przewiduje to harmonogram, w niektórych ogłoszeniach jest zachęcane dodatkowymi dopłatami do wynagrodzenia. Takie przepracowanie jest w rzeczywistości legalne. Jak wyjaśnił Andrzej Czekmenew, przewodniczący Rosyjskiego Związku Zawodowego Pracowników Przemysłu, w komentarzu dla Nowej Izwiestia, zgodnie z dekretem rządowym pracodawcy realizujący kontrakty w dziedzinie obronności państwa mają prawo angażować swoich pracowników do codziennej pracy w godzinach nadliczbowych bez ich zgody, pod warunkiem, że dzień pracy nie przekracza 12 godzin. Sądząc po szczegółowych opisach stanowisk i dyskusjach w społecznościach branżowych, wysokie wynagrodzenia są często wypłacane pracownikom nie za standardowe 40 godzin pracy tygodniowo, ale za zmianę, która może trwać 26, 45, 60 dni. Średnie miesięczne wynagrodzenie w takich przypadkach wynosi od 150 do 200 tysięcy rubli, od 6200 do 8300 złotych. Na przykład wolne stanowisko operatora CNC w przedsiębiorstwie obronnym Striela lub w fabryce nabojów w Tule obiecuje wynagrodzenie w wysokości 190 tysięcy rubli miesięcznie, podkreślając, że płatność jest godzinowa. Jak napisał rosyjski Forbes, ponad połowa Rosjan, 56%, regularnie przepracowuje się, a znaczna część z nich jest zatrudniona w przemyśle wytwórczym i agrobiznesie. Nie ma dokładnych sposobów na śledzenie skutków tego zjawiska, ponieważ dostępne statystyki dotyczące urazów zawodowych w Rosji, które utrzymywały się na stałym poziomie w ciągu ostatnich 3 lat, budzą wątpliwości wśród ekspertów. Na przykład, według Rosstatu, liczba wypadków przemysłowych spadła 6,3 raza w ciągu ostatnich 20 lat, a liczba ofiar śmiertelnych spadła z 4400 w 2000 roku do 1070 w 2022. Rosstat prowadzi ciągłą obserwację dużych i średnich przedsiębiorstw oraz selektywną obserwację małych przedsiębiorstw, to jest, te dane nie są wyczerpujące. Wypadki na terenie fabryk rzadko są ujawniane w mediach, ale na przykład na początku sierpnia w Sterlitamaku, na terenie zakładu Awangard, który produkuje komponenty do wielu wyrzutni rakietowych, doszło do eksplozji, w wyniku której zginęły 3 osoby. Gdzie potrzeba najwięcej ludzi? Pod koniec sierpnia najwięcej ofert pracy na Avito, 79, dotyczyło pracy w przedsiębiorstwie obronnym w mieście Dzierżyńsk, przypuszczalnie produkującym materiały wybuchowe, oraz w nienazwanym przedsiębiorstwie w Sierpuchowie, 63 wakaty. Ogłoszenia dotyczące pracy zmianowej nie zawsze ujawniają nazwy przedsiębiorstw.
Zakład w Dzierżyńsku poszukiwał zarówno mężczyzn, jak i kobiet do montażu pocisków za wynagrodzenie w wysokości od 110 do 130 tysięcy. Jednocześnie pracownicy nie mieli być zatrudniani bezpośrednio przez zakład, ale przez moskiewską firmę przemysłowo-usługową, która świadczy usługi pośrednictwa na rynku pracy tymczasowej. Firma ta, według danych portalu Spark, zwiększyła przychody o 653% w 2023. Może to być związane z kontraktami wojskowymi. W niektórych przypadkach oficjalnie ogłaszane wynagrodzenia na stronach internetowych firm są znacznie niższe niż te, którymi kuszą rekruterzy na stronach z ofertami pracy, co może wynikać z faktu, że firmy podają miesięczne wynagrodzenie, a rekruterzy podają całkowitą kwotę za kilkumiesięczną zmianę. Wśród liderów pod względem liczby oferowanych wakatów są przewidywalnie Moskwa i obwód moskiewski, a także obwód swierdłowski, w którym od 2022 skoncentrowanych było 20% rosyjskich firm zbrojeniowych. W obwodzie swierdłowskim, a także w Permie, oferowane jest najwyższe wynagrodzenie za dwumiesięczną zmianę dla programistów obrabiarek CNC. Od 390 tysięcy rubli na rękę, 16 100 złotych. To ogłoszenie zostało umieszczone w różnych regionach Rosji na platformie Avito ponad 350 razy na początku września przez firmę Lokomotiv Group, która pojawiła się w 2021 roku i od tego czasu zdołała zwiększyć swoje przychody z 1 miliona do 83 milionów rubli w 2023 roku. Pod koniec września jednym z liderów pod względem liczby ofert pracy na hh.ru był koncern Kałasznikow, w którym otwartych było ponad 500 różnych ofert pracy, z czego ponad 10%, 54, stanowiły oferty pracy dla tokarzy, frezerów i szlifierzy. Przedsiębiorstwa należące do koncernu poszukiwały również różnego rodzaju inżynierów, 53 wakaty. W pierwszej kolejności inżynierów konstruktorów i projektantów, 21 wakatów. Na hh.ru jedno z najwyższych wynagrodzeń za pracę zmianową oferowane jest pakowaczom wojskowych suchych racji żywnościowych w prywatnym przedsiębiorstwie do 402 tysięcy rubli, 16 650 zł na rękę za zmianę w Moskwie. Jednakże czas trwania zmiany nie jest określony, a w opisie wakatu mowa była o okresie od 20 do 180 dni. Próbując skontaktować się z przedstawicielem firmy, rekruter odmówił wyjaśnienia informacji o czasie trwania zmiany przez telefon, ale natychmiast zaproponował korespondentowi BBC podpisanie umowy o pracę. Dokładna liczba fabryk wytwarzających produkcję kompleksu wojskowo-przemysłowego dla wojska nie jest znana, ale w ramach swojego przemówienia w Dumie Państwowej w maju 2024 Manturow powiedział, że około 850 przedsiębiorstw cywilnych było zaangażowanych w wytwarzanie produkcji na potrzeby wojska.
W 2022, zgodnie z artykułem naukowym na temat rosyjskiego kompleksu wojskowo-przemysłowego, w rejestrze takich organizacji znajdowało się nieco ponad 1400 podmiotów prawnych. BBC udało się znaleźć zagregowane dane dotyczące liczby przedsiębiorstw kompleksu wojskowo-przemysłowego w poszczególnych regionach Rosji. Łącznie 6356, z uwzględnieniem anektowanego Krymu i Sewastopola, zgodnie z którymi Moskwa i Sankt Petersburg są liderami pod względem liczby takich przedsiębiorstw. Odpowiednio 1684 i 791 przedsiębiorstw. Możliwe jednak, że liczby te są tylko na papierze, ponieważ mogą być tam zarejestrowane siedziby takich przedsiębiorstw w Moskwie i Petersburgu. Obwód moskiewski 545, obwód niżnonowogrodzki 279 i Republika Tatarstanu 251 również znalazły się w pierwszej piątce. W tym samym dokumencie określono minimalną liczbę absolwentów szkół średnich zawodowych w 2023 roku, zatrudnionych lub zdecydowanych na zatrudnienie w przedsiębiorstwach kompleksu wojskowo-przemysłowego. Zgodnie z tą tabelą pierwsza trójka liderów wśród regionów to obwód swierdłowski 2235 absolwentów, obwód niżnonowogrodzki 2055 i Republika Tatarstanu 1042. Łącznie w przedsiębiorstwach kompleksu wojskowo-przemysłowego w całej Rosji pracę znalazło co najmniej 17 970 absolwentów z poprzedniego roku. Pomimo wyraźnego zapotrzebowania na personel, wynagrodzenia oferowane w przedsiębiorstwach przemysłu obronnego nie rosną tak szybko, jak te za służbę kontraktową w rosyjskim wojsku. Nie ma również powszechnej reklamy zawodów robotniczych. Jednocześnie, według Michaiła Kirsanowa, dyrektora Departamentu Zatrudnienia i Migracji Pracowników, to właśnie zawody techniczne, takie jak tokarz, operator frezarki, monter i spawacz, będą najbardziej poszukiwane w Rosji w ciągu najbliższych 5 lat. Koniec. Warto tutaj jeszcze raz dodać dość ważną informację, która padała już w podcaście o zarobkach w sektorze przemysłowym i była niejako potwierdzona przez reklamy, jakie ukazywały się w odcinkach wojskowego przyjęcia. Na te <clears throat> bajeczne zarobki, jak na rosyjskie standardy, w przeliczeniu wynoszące 6 do 8 tysięcy brutto, trzeba bardzo, ale to bardzo ciężko pracować, ponieważ płaci się od wyprodukowanej produkcji, a nie za godzinę. Wielu pracowników podkreślało, że obiecane 200 tysięcy rubli z reguły zarabiają pracownicy o dużym stażu, którzy pracują w komfortowych warunkach i wykonują pracę, która nie jest szczególnie ciężka fizycznie. Natomiast młodzi stażem pracownicy narzekają, że aby zarobić obiecaną w ogłoszeniu wypłatę, muszą tyrać ponad 16 godzin dziennie, codziennie.
Można z przekąsem powiedzieć, że w rosyjskiej zbrojeniówce nie ma frajerów i na każdy rubel trzeba ciężko zapracować. W tym kontekście warto przypomnieć, że w jednej z reklam, jakie ukazały się na łamach odcinka wojskowego przyjęcia, była mowa o superbonusie pracowniczym. Zwrocie połowy kosztów obiadu w stołówce pracowniczej. Całych 100 rubli. 4 złote. Wiecie, 4 złote dziennie również piechotą nie chodzi, ale podkreślanie w reklamie takiego bonusu może świadczyć o tym, że wcale z zarobkami nie jest tak różowo. Szczególnie jeśli komuś zależy na równowadze pomiędzy pracą zawodową a życiem prywatnym. Bez wątpienia dobrze wróżąca na przyszłość jest informacja, że w Rosji stabilnie i nadal są odczuwalne problemy z brakami w przemyśle zbrojeniowym, jak i przemyśle ogółem. Część mnie w sumie dziwi się, czemu z jednej strony nadal nie zaczęli przymuszać więźniów, których w rosyjskich koloniach siedzi od 430 do 600 tysięcy. Dane są bardzo rozbieżne. Wydaje mi się, że taki Igor Girkin czy Władimir Kwaczkow byliby zachwyceni i w niebo wzięci, gdyby mogli walnie przyłożyć się do zwycięstwa swojej ukochanej ojczyzny, pracując po 12-16 godzin dziennie w jakimś zakładzie. No ale dobra, może skazańcy są przeznaczeni na front. W takim razie, tak w teorii, mogliby ściągnąć sporo całkiem kompetentnych pracowników, na przykład z bratniej Korei Północnej. Wszak już mają praktykę w tym temacie, ponieważ, podobno, to właśnie pracowici północno-koreańscy budowlańcy przykładają swoje wykwalifikowane ręce do trwającej odbudowy Mariupola. No ale tak czy inaczej, oczywiście trzymamy kciuki, żeby u naszych niebraci Rosjan było coraz gorzej w kwestii kadr dla przemysłu zbrojeniowego czy wydobywczego. Warto również wspomnieć jeszcze raz o tym, jak fascynująco niskie są zarobki w Rosji. I jak bardzo ten fakt nie pokrywa się z faktem, że Rosja, mimo że nie jest najzamożniejszym państwem świata, nie jest również najbiedniejszym i powinna mieć zarobki zbliżone do tego, co jest w Polsce. Natomiast mamy sytuację, kiedy 8 tysięcy, 9 tysięcy złotych za pracę w strategicznej gałęzi przemysłu, na odpowiedzialnym stanowisku jako wysoko wykwalifikowany i doświadczony pracownik, i to jeszcze za bardzo ciężką pracę bez dni wolnych, to anomalia, o której pisze się całe artykuły, a nie standard, jaki panuje w Europie i którego należy oczekiwać. Po raz kolejny w tym kontekście możemy porozmawiać o perfidnym i wbrew pozorom bardzo przemyślanym systemie gospodarczym, w którym Kreml żyje i realizuje swoje projekty geopolityczne kosztem kopalin i węglowodorów. Natomiast większość narodu żyje z ochłapów, nie mając jednocześnie możliwości na swobodne prowadzenie działalności gospodarczej. Oznacza to, że poniekąd są zmuszeni do życia na koszt państwa i pracowania za ekwiwalent 1000-1500 zł miesięcznie.
A kiedy Kreml ich potrzebuje, to rzuca od serca równowartość przeciętnego wynagrodzenia w Europie Środkowo-Wschodniej i zabiedzony i zagłodzony lud idzie tłumnie walczyć, nawet nie zastanawiając się, czy ma to jakikolwiek sens. A ponieważ jest zabiedzony, zakredytowany po uszy i bez perspektyw, nawet oferta pracy, która za 9000 zł brutto wymaga od niego uczestnictwa w mięsnym szturmie, wydaje się być bardzo lukratywna. Na tym zakończymy dzisiejszy podcast. Postaram się śledzić temat braków rąk do pracy w rosyjskim przemyśle i w przyszłości poruszę go, jeśli pojawią się nowe dane na ten temat. Jak na razie raczej nic nie wskazuje na pokonanie tego szkopułu i sytuacja będzie pozostawać problematyczna. A to oznacza, że coraz większą rolę będą w przyszłości odgrywać drony, które mogą skręcać nawet uczniowie technikum w jakiejś hali czy tam galerii handlowej. Dziękuję i pozdrawiam.